Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawiły się nowe patch notes do A F K Areny, czyli w tym przypadku będą to patch notes jeden kropka siedemdziesiąt siedem, no i oczywiście standardowo wszystko tutaj na filmie omówię. Na początek mamy standardowo nową postać, nową postacią będzie Tesku, The Serpent Charmer, y, będzie to postać z frakcji Zwierzę Ludzi. Oczywiście Arena Prób też się pojawi. Na moim kanale poradnik z Areny Prób będzie dostępny albo w ten sam dzień, y, jak Arena Prób pojawi się na serwerach głównych, ewentualnie jeden dzień wcześniej standardowo. Co do szybkości wypuszczania postaci, tutaj w sumie nie ma co się już wypowiadać. Myślę, że absolutnie znajdujemy się w nowej rzeczywistości A F K Areny i trzeba się przyzwyczaić, że jedna nowa postać minimum na aktualizację zawsze będzie. No i pewnie w międzyczasie gdzieś tam jeszcze postacie międzywymiarowe. No myślę, że mm, to już absolutnie jest pewne, no bo dawno nie było żadnej przerwy, jeżeli chodzi o postacie. Myślę, że niedługo też pojawi się jakiś podziemca, bo ostatnio pojawił się niebiański. No i tak to zazwyczaj jest, że niebiański, podziemca i tak dalej, i tak dalej. No i też oczywiście normalne frakcje. Także jeżeli chodzi o pozostałe sprawy, takie te nieznane, bo postać jest oczywista, no to mamy powrót łowieckich pól, czyli odpowiednika skarbca czasu na pięć osób. Także będzie dostępny nowy sezon. No i zaszło kilka w sumie zmian. Przede wszystkim dodano nową funkcję posiłki. Gracze będą mogli od teraz wybrać sobie frakcję, no i będą mogli wybrać postacie z tej frakcji, żeby pomagały im w walkach na łowieckich polach. Dodano y, honor łowcy, który będzie dawał dodatkowe nagrody, jeżeli podniesiemy poziom łowieckiego składu. No to jest coś jak y, skarbiec czasu, chociaż w sumie to już coś takiego było na tych łowieckich polach, więc może coś zmienione, może pay to win przepustka, no mm, znaczy no nie dokładnie pay to win, tylko płatna może, ale myślę, że w tym kierunku coś będzie, bo wszędzie indziej dodają właśnie mm, takie przepustki płatne, więc myślę, że i na łowieckie pola wrzucą. W każdym razie dalej dodano interaktywne jakieś tam kafelki, to będzie coś z historią, czyli gracze będą mogli wejść w interakcję z tymi historiami starymi i nowymi. Jeżeli chodzi o łowieckie pola, to raczej taka ciekawostka, jeżeli kogoś tam interesuje historia tej gry. Także większość osób pewnie mm, po prostu to oleje, ja tak samo, ale każdy ma swój styl gry. Wiadomo, jeżeli lubicie historię, to będzie dla was fajne. Jeżeli nie lubicie, no to whatever, prawda?
Także następnie, e, zmieniono tabelę wyników, będzie teraz indywidualna tabela wyników z tego co widzę. No i będą wysyłane nagrody w zależności od tego, e, na jakim miejscu znajduje się, e, wasz, mm, członek waszego składu, czyli po prostu osoba ze składu, która jest najwyżej w rankingu, no to będzie decydowała o tych nagrodach, które będziemy otrzymywali, które cały skład będzie otrzymywał, więc teraz też warto się postarać. No pytanie też, jakie to będą nagrody, ale jeżeli będą całkiem, całkiem, no to może warto tym razem przycisnąć. No i poprawki, jeżeli chodzi o balans walk, no tutaj nie ma nic, żadnych szczegółów podanych. Oczywiście chodzi o po prostu zwykłe walki, pewnie zmniejszona trudność, bo dużo osób zawsze narzeka, że te rzeczy wszystkie są za trudne, więc zazwyczaj to jest zmniejszenie trudności, rzadko kiedy trudność zostaje powiększona. Także nowy event został zapowiedziany, Pursuit of Fire, czyli Pogoń za ogniem, będzie dostępny po ukończeniu trzy trzydzieści sześć na kampanii. dwudziestego ósmego będzie dopiero na serwerach testowych, więc jeszcze musimy sobie no, dosyć długo poczekać. Na serwery główne pewnie wejdzie dopiero, myślę, że w grudniu. No ale zobaczymy. Pewnie gdzieś mniej więcej jak sigile będą się kończyły, ewentualnie trochę później. Ale tak jak mówię, no musimy poczekać. Nowa runda na Mglistej Dolinie, to jest standard. Nowa podróż cudów też standard, tym razem będzie to Land of Frozen Lakes, no i będzie dostępna trzeciego grudnia, z tego co widzę na serwerach głównych, więc pewnie parę dni później na serwerach mm, oficjalnych, tych głównych, yy, znaczy na testowym będzie, yy, znaczy się trzeciego grudnia. No i mamy dalej nowa mapka The Realm of Denial na wędrującym balonie. Mapka jest już dostępna na moim kanale, po polsku, po angielsku można wpisać. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak to wyglądało, no i jak to będzie wyglądać, od razu mówię, że będą zmienione nagrody, bo dużo osób o to pyta. Będzie można wziąć udział po ukończeniu dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt na kampanii i ukończeniu Cinder Grottos, czyli innej mapki na wędrującym obecnie balonie na sześćdziesiąt procent. To jest taki standard, standardowa właśnie taktyka. Mamy dalej kolejny rozdział, czterdziesty siódmy, to już dla jakichś szaleńców absolutnie. No i zmniejszona trudność, jeżeli chodzi o rozdział czterdziesty szósty. Tutaj jest podane, że zmieniona trudność, ale dobrze wiemy, że chodzi tutaj o obniżenie trudności. Także rozdział czterdziesty siódmy, nie mam pojęcia, kiedy my się tam znajdziemy, pewnie za jakieś dobre parę lat i wtedy będzie rozdziałów i tak sześćdziesiąt. No i tutaj mamy taki spamik nowych pięter, także wieże frakcyjne będą od teraz miały siedemset dwadzieścia pięter, wszystkie te cztery podstawowe, nie licząc wież premium. No i y, trudność na piętrach od sześćset sześćdziesiątego do sześćset dziewięćdziesiątego została zmniejszona. Y, ogólna królewska wieża będzie miała teraz tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięter, no i między tysiąc sto pięćdziesiąt a tysiąc dwieście będzie zmniejszona trudność. I jeżeli chodzi o wieżę premium podziemców oraz niebiańskich, to tych pięter łącznie będzie teraz czterysta osiemdziesiąt, a od czterysta czterdzieści do czterysta sześćdziesiąt będą, e, po prostu te łatwiejsze piętra i tyle. No i tutaj mieliśmy jakiś mały, mm, problem przeciwnikami na Przeklętym Królestwie, czyli tej drugiej rozgrywce oprócz, y, obok w sumie Spaczonego Królestwa, czyli po prostu przeciwnicy nie wchodzili w efekt wściekłości w niektórych mm, specyficznych sytuacjach, że tak powiem. No i zmiany, jeżeli chodzi o postaci, czyli już takie, no zazwyczaj mniejsze poprawki, czyli był tutaj błąd u Pippy, czyli podczas pierwszego używania jej umiejętności Astral Shift po prostu umiejętność brała na cel złego sojuszniczego bohatera w niektórych sytuacjach. Zazwyczaj ja w ogóle tych błędów nie doświadczam albo doświadczam. Pewnie wielu z nas tych błędów doświadcza, ale nie zwracamy na, to, na coś takiego uwagi, bo trzeba naprawdę mocno się przyjrzeć, żeby coś takiego dojrzeć w niektórych sytuacjach, nie mówię, że w każdej. No i jeżeli chodzi o Gorvo, to tutaj był błąd z animacją jego umiejętności Dive Bomb, czyli po prostu przy używaniu tej umiejętności jakaś tam animacja nie była pokazywana na ekranie, czyli to był bardziej błąd wizualny, bo tutaj nie ma żadnych zmian, jeżeli chodzi, chodzi o efekty w trakcie bitwy. Rosaline poprawiona zdolność, umiejętność w sumie podążanie, w sumie mechanika. Tutaj to już naprawdę zostało zmieniane kilka razy. Po prostu jeżeli Rosaline biega sobie za panem A i jeżeli pan A zniknie z pola bitwy, tutaj jest podane, że zniknie, nie że zostanie zabity, no to Rosaline podąży za inną postacią w czasie zniknięcia pana A, podąży za panem B na przykład. Czyli jeżeli, no nie wiem, cel Rosaline zostanie zamknięty przez Fawkesa, to ona sobie pobiegnie za kimś innym. Po prostu zostało to usprawnione, bo z tego co wiem, to już działało właśnie w ten sposób, ale pewnie nie działało tak, jakby twórcy tego chcieli. Jeżeli chodzi o Belindę, to po prostu jej umiejętność Weapon Blessing czasami brała na cel zły cel, jak to by nie brzmiało. Jeżeli chodzi o Zolrata, to był tutaj problem z jego umiejętnością Time Rift, czyli po prostu jego energia była chaotycznie zmieniana, czyli zmieniała się w dziwny sposób, rosła, malała i tak dalej, po prostu podczas używania Time Riftu w trakcie. No i w niektórych sytuacjach to miało miejsce, u mnie nie miało, ale dopiero zacząłem używać na poważnie Zolrata, bo niedawno go dopiero zrobiłem. No jeżeli chodzi o Albedo, to tutaj usprawniono logikę wzmocnienia statystyk, jeżeli chodzi o umiejętność przedmiotu sygnowanego Guardian Overseer. Po prostu ma to działać teraz w ten sposób, że wzmocnienie statystyk będzie odbywało się od razu, automatycznie, a nie tam po jakimś czasie czy coś takiego. Także szybki przegląd standardowo, nowa postać Tesku z frakcji Zwierzoludzi i Arena Prób, Łowieckie pola wracają z usprawnieniami, zmianami i tak dalej, i tak dalej. Nowy event, Pogoń za ogniem, nowa Mglista Dolina, nowy sezon w sumie Mglistej Doliny, nowa podróż cudów, Land of Frozen Lakes, nowa mapka na wędrującym balonie, będzie nazywała się The Realm of Denial, czyli chyba wymiar negacji, jeżeli się nie mylę. Także można sobie wpisać. Nowy rozdział czterdziesty siódmy, na czterdziestym szóstym obniżone mm, trudności walk, może w ten sposób, bo się tutaj pomyliłem, że tak powiem. No i tutaj, jeżeli chodzi o wieżę, no to po prostu więcej pięter wszędzie w sumie, na wieżach podstawowych, tych podstawowych frakcyjnych, na ogólnej królewskiej wieży, no i na wieżach premium więcej pięter i niektóre poprzednie mają zmniejszoną trudność. Tutaj błąd, jeżeli chodzi o Przeklęte Królestwo, no i zmiany u postaci, u Pippy, u Gorvo, u Rosalin, u Belindy, Zolrata i Albedo. Zmiany czy też poprawki, no ja to tak nazywam zmiany i poprawki po prostu. No i tutaj w sumie nie ma informacji, że te zmiany dotyczą tylko i wyłącznie serwera testowego. Ostatnio były takie dopiski, więc prawdopodobnie te patch notesy są już oficjalne, takie ostateczne, nie będzie żadnych poprawek, bo nie ma tego właśnie dopisku, no chyba że zapomnieli. W każdym razie ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Według mnie patch notesy całkiem przyzwoite, nic szalonego, nie ma żadnych takich cudownych super nowości. Wiele rzeczy tak naprawdę dla takich, że tak powiem, wielorybów, bo te wysokie piętra, czyli rozdział czterdziesty siódmy, no to dla zwykłego, przeciętnego gracza, nawet takiego, który gra parę lat już, dwa trzy lata, no to nie ma znaczenia, bo zanim się tam znajdzie, to i tak minie pewnie kolejnych parę lat, ale patch notesy według mnie całkiem przyzwoite, takie standardowe, no mówię, takie pośrodku, nic szalonego, ale też nie ma tak, że będzie wiało nudą, jest zapowiedziany event, więc myślę, że będzie spoko. Ja Wam dziękuję, życzę Wam oczywiście miłego, przyjemnego dnia. Jeżeli macie ochotę, to możecie wypowiedzieć się na temat patch notesów, co Wy o nich sądzicie w komentarzach. No i co? Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.